Witam wszystkich na moim kanale. dziewiętnastego marca właśnie przyjechałem od brata z budowy. Pan wyrzucał na budowie lampy, wziąłem. Tutaj następna. Wstawię do garażu, to pokażę, jak wyglądają. Cała kryształowa lampa. Lampa tak się druga prezentuje. Zaniosłem lampy do garażu. Tak się prezentują lampy. Tu jest jedna lampa. Jedna lampa. Damy ją tutaj, żeby się nie zbiła. Na końcu wstawię zdjęcia, zrobię. Tu jest lampa kryształowa. Tu jest lampa kryształowa. W worku jeszcze jedna lampa jest. Tu jest klosz od lampy i lampa. Trzecia lampa jest taka. Wisząca. Wszystko do przemycia, bo jest zakurzone. Brat robi remonty. Tu jest taka lampa kryształowa z kryształu. Postaramy się podnieść. Zobaczymy. Ale ciężka, ciężka. Kryształowa lampa. Bardzo ciężka. Kryształ prawdziwy. Albo szkło. Jak się prezentuje. Na raz, dwa, trzy, cztery, sześć żarówek. Szkoda było wyrzucać, brat mówił, dlatego dał mi. Pan nie chciał. Remont robi, wszystko nowe będzie kupował. Mi się zawsze przyda, mogę sprzedać na giełdzie. Na końcu wstawię zdjęcia. I dziękuję za obejrzenie filmiku. Czekajcie na giełdę w sobotę z Kłodzka. Coś nagram.